Dzień dobry, jestem cherubinem, takim dobrym aniołem, tak naprawdę fitloverem, który przyszedł, żeby rozkochać dziewczyny w zdrowym jedzeniu. Przyniosłem im tutaj, pyszny, zdrowy shake z banana, jarmuszu i kiwi, który sobie wypiją po ciężkim treningu. Teraz ćwiczą, a potem na pewno będą spragnione wielu witamin. Jesteśmy przygotowani, także możemy zajrzeć, jak ćwiczą dziewczyny. Chodźcie.
Let's go. We the ones who come from terrible. Anticipated like a Playboy centerfold. Give a fuck what you is and ain't ready for. Call us stereo, now we on the radio. Heard a lot of people saying lots of bullshit, but I got some females that know how to lose it. This the road you want, but you can't play it, buddy. You don't wanna make me, but you me wanna.
Była moc, było super.
No, była moc, tak?
Dziewczyny miały energię i Litka jak zwykle dała kopa.
Aha. Tak.
No Kasia tak samo.
Czy dobry trening zasługuje na dobre jedzenie?
Tak, zawsze.
Tak?
Zawsze dobre jedzenie, dobry trening, dobre życie. Generalnie, żeby trenować, trzeba jeść.
Myślisz, że dobry trening zasługuje na dobrą żywność?
Oczywiście, że tak. Bez dobrej diety nie ma dobrego trenowania.
Oczywiście. Nie wyobrażam sobie odżywiać się inaczej na chwilę obecną.
70% sukcesu to jest żywienie, a 30% dobry trening.
We go, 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 we go.
Kochani, jak widzicie, dziewczęta są już po treningu. Każda z nich dostała pożywny baton i świeży, zdrowy shake, który będzie zajadać, żeby dobrze i fit wyglądać. A dodam tylko, że przez najbliższe 5 dni na naszym fanpage'u będzie dostępnych 5 kolejnych zdrowych przepisów, które możecie w domu praktykować i się zdrowo odżywiać, ćwiczyć, no i do przodu. Także do zobaczenia w przyszłości.
Breaking through and you can't do nothing with the movement.